Witam, tu Lorefan. W tym odcinku kontynuujemy opowiadanie sobie o Conquestie i skupimy się na pierwszej z frakcji, którą mamy tu opisaną, a mianowicie o The Spires. Spires są jednym z Exile, obok dwóch innych takich rodów, Quiet i Weavers. Są oni spadkobiercami innej cywilizacji, która przeniosła się na I A z tego powodu, że ich macierzysta planeta została zaatakowana przez nieokreślonego wroga. Oni przegrali tą wojnę i wycofali się właśnie na to I A. No ale wracając jeszcze do początków tych Spires, no to jako pierwsi pojawili się tutaj na planecie I A naukowcy, badacze, podróżnicy, ci, którzy odkrywali nowe życia. Oni przybyli tutaj, założyli te Spire tytułowe. Są to wielkie państwa, miasta, właściwie zbudowane wokół wielkiej jednej budowli, która ciągnie się aż do chmur i, i, i ta budowla również gospodaruje to, co jest naokoło tej budowli oraz wchodzi pod ziemię, czerpie te zasoby planety. No i to, to początkowo, tak jak mówiłem, byli to badacze, podróżnicy, ci, którzy wykorzystywali moc I A. Oni przybyli tutaj, żeby poznać tą planetę, żeby lepiej zrozumieć życie, żeby rozprzestrzenić to życie poprzez swoją sztukę life bending, ponieważ Spire posiadali tą starożytną sztukę life bending, czyli jakby tworzenia nowego życia. Jak wcześniej wspominałem, podczas wojny pomiędzy smokami a właśnie Spires, no to smoki wygrały tą wojnę i zażądały od Spires właśnie tego nauki lifebending i przez to smoki mogły stworzyć rasę craftersów, czyli późniejszych krasnoludów, czyli Dweghom, późniejszych oczywiście. Spires tak funkcjonowali na tej planecie, aż przez te bramy, przez międzygwiezdną taką podróż, którą mają ci Spires, przybył cały ród Sovereigna. To było właśnie związane z tym upadkiem ich macierzystej planety. No i wycofali się, te resztki tej cywilizacji wycofały się na I A, pod właśnie była to cały ród Sovereigna, a okazuje się, że to nie było do końca dobrze widziane przez inne te, te, te państwa miasta, te poszczególne Spires, ponieważ to Sovereign właśnie był odpowiedzialny za to przejście i on miał zabezpieczyć ten odwrót tej całej cywilizacji na I E.
A on, co zrobił? On przeniósł na Ie cały swój ród, wszystkich swoich wojowników, po czym zamknął to przejście, uniemożliwiając przejście innym rodom, zwłaszcza że Sovereign nigdy nie był tym najwyższym rodem. Było sporo rodów Spires, którzy byli w hierarchii wyżej od niego, a on miał taką jedną funkcję, której nie wypełnił, a przez to, że on pojawił się na to Ie, no to on uznał, że jest władcą wszystkich Spires, ponieważ pochodzi z najwyższego rodu, który po prostu przeżył. Spires po wielu konfliktach pomiędzy właśnie Sovereignem a, a resztą, a innymi tymi Spires, te pozostałe Spires zawiązały dyrektorat. To był związek tych wszystkich Spires, które były przeciwne Sovereignowi. Po wielu walkach udało im się tym dwóm stronnictwom zachować pokój, doprowadzić do takiego pokoju, sojuszu, na mocy którego Sovereign jest jakby, ma władzę zwierzchnią, on daje przeróżne zasoby dyrektoratowi. Dyrektorat w zamian za to może prowadzić przeróżne badania, ma sporą wolność, ale w zamian Sovereign domaga się najlepszej technologii, tego co oni wymyślą, żeby było przekazywane mu i dzięki czemu on gromadzi i surowce, i potężną armię, i wszystkie, wszystkie rzeczy, które, które dyrektorat jest w stanie wymyśleć, po to, żeby później tą potężną siłą odbić, zrobić reclamation, czyli odbić tą swoją planetę z rąk tych nieznanych nam dotąd napastników. I taki jest główny cel Sovereigna. Natomiast dyrektorat się cieszy z tej swojej swobody. To, że absolutnie nic nie wiąże ich w tych poszukiwaniach mocy, w, w eksperymentowaniu, ponieważ tutaj te Spires, ze względu na ten kryzys, na to, że pojawił się ten Sovereign, na to, że był ten kryzys zaufania, że oni potracili mnóstwo tych przedstawicieli swoich, swojej rasy, no to oni z tego life binding przekształcili w to w inną sztukę, bo to life binding było taką szlachetną sztuką, ona była dość naturalna. Oni przekształcili to w biomancy, czyli w kształtowanie życia, ale w taki zupełnie inny sposób, dzięki czemu na przykład mogli tworzyć armię klonów, a później a armię nawet dronów, czyli takich już w ogóle bezdusznych istot, które właściwie funkcjonują tylko po to, żeby na przykład zrobić jedną szarżę, po czym umierają z chorób, umierają Po prostu z tego, że są niedoskonałe. Natomiast te klony, które są stworzone przez te biomancji, no to one mają jakąś cząstkę tej, tej rasy, no bo są tworzone w takich, w takich wielkich arkach i, i część te, tego materiału genetycznego tych Spire jest w tych klonach, więc te klony są takie bardziej rozwinięte, ale mimo wszystko nie jest to, to life binding, które trwałoby tam tysiącami lat, tylko to jest coś, co oni mogą produkować na bieżąco i co z tego, co, co mamy opisane, było absolutnie zakazane w tym macierzystym planecie tych Spires i w ogóle niedopuszczalne i moralnie, i religijnie, ale ze względu na właśnie pojawienie się tego Sovereigna i załamanie w ogóle całej hierarchii tych Spires, no to tutaj zostało dopuszczone. Też należy zaznaczyć, że Spires to jest tylko jeden z odłamów tych Exiles. Mamy tutaj jeszcze Quiet i Weavers, o których może jak będzie szansa opowiemy sobie w innych odcinkach. A jeżeli chodzi o podfrakcje, no to opisaliśmy sobie już dwie, Sovereign i Dyrektorat. Natomiast jeszcze są dwie. Jest Underspire. Underspire to jest podfrakcja, która wytworzyła się całkiem niedawno, bo przez ten konflikt pomiędzy Sovereignem a Dyrektoratem, no to te dwie siły jakby poszły w górę w tych wieżach, w tych wielkich Spires i oni walczyli, te rody należące do dyrektoratu i do Sovereigna, walczyli o wpływy, walczyli między sobą o władzę i przenieśli się na, tam na samą górę, ignorując trochę to wszystko, co dzieje się poniżej i zostawiając to bez opieki, bez nadzoru i poniżej w tych, tam gdzie tworzą się te klony, gdzie tworzą się te drony, gdzie jest praca nad tym wydobywaniem przeróżnych rzeczy, na, praca nad tą biomasą, którą każda z tych Spire gromadzi, stworzyła się trzecia podfrakcja, ci Underspire, którzy gdzieś tam jest zaznaczone, że mogą doprowadzić do jakiegoś wybuchu, do, do jakiejś rewolty w, w tych miastach, państwach, miastach i, i mogą gdzieś wywrócić całą działalność takiego Spire, bo oni właściwie muszą dostarczać to wszystko tak, żeby to Spire funkcjonowało. Więc mamy też trzecią podfrakcję. Jest i też czwarta podfrakcja, która nazywa się Merchant Princes, czyli kupieccy książęta. I to jest trzecia podfrakcja, która, czwarta już właściwie podfrakcja, która na mocy porozumienia pomiędzy dyrektoratem a Sovereignem, Sovereign do, dopuścił, że oni właśnie, ten wybrany ród, może prowadzić handel z innymi rasami, może się wymieniać z nimi, może handlować, może doprowadzać do różnych politycznych porozumień. No i oni szybko to wykorzystali, żeby znacznie się wzbogacić i mieć wpływ na różne inne frakcje, doprowadzili jeszcze do paru innych wojen przy okazji, więc mamy tutaj również taką frakcję, która oprócz naukowców, oprócz tych, którzy gromadzą siłę, również gromadzą tą siłę poprzez handel i gromadzenie swoich własnych wpływów. Bardzo ciekawa frakcja, bo i mamy i naukowców, i kupców, i mamy wojowników w postaci tego Sovereigna, który gromadzi tą y, potężną armię, prowadzi również swoje badania, no i te badania z dyrektoratu on też przejmuje po to, żeby zbudować tą najpotężniejszą siłę z możliwych i odzyskać, zrobić to reclamation, czyli odzyskać ten swój świat macierzysty. Sovereign organizuje takie igrzyska, walki na arenach po to, żeby każdy z rodów przedstawił swoich najpotężniejszych wojowników, wytwory nowych technologii, biotechnologii, potężne stworzenia, potwory, które zostały stworzone przez dyrektorat, żeby się walczyli między sobą, no i w ten sposób te, te bestie zachowywać do późniejszych podbojów. Jeżeli chodzi o same jednostki, no to tutaj bardzo ciekawą jednostką są wszelkie awatary, ponieważ przedstawiciel tych rodów, oni generalnie usiłują nie pojawiać się na polu bitwy, no nie chcą ryzykować. Oni są długowieczni, żyją po setki, a czasami nawet tysiące lat, więc oni opanowali technikę bycia awatarami, znaczy walczenia na bitwie awatarem, podczas gdy sam taki przedstawiciel tego Spire jest w jakimś bezpiecznym miejscu, no i w ten sposób nawet jak zginie jego awatar, no to on ciągle jest bezpieczny. Sovereign ma tajną taką technikę tych, tych awatarów, że oni mogą być w ogóle już przedstawiciele tego rodu Sovereigna daleko od tego awataru, natomiast inni pozostali przedstawiciele Spire muszą być w miarę blisko pola bitwy, żeby kontrolować tego swojego awatara i, i walczyć podczas bitwy. Stąd też mamy właśnie te awatara jednostki, mamy także tą kawalerię Centaur Awatara i Leonid Awatara, czyli ci, te wszystkie jednostki, które właściwie gdzieś tam są kontrolowane z daleka przez przedstawicieli już właśnie tych wysoko urodzonych Spire. Oprócz tego taką podstawową jednostką są klony. Klony pochodzą, mają ślad genów, są z tej biomasy, która jest od tych Spire. I takie klony są inteligentne, mają, są samoświadome i one mogą awansować, mogą aż awansować do High Clone Executor.
i iść gdzieś się piąć w górę w tej hierarchii. Oczywiście nie mają zbyt dużych szans dojść do samych tych najwyższych rodów, które są, yy, które by nie dopuściły takiego klona, ale gdzieś tam mogą znaleźć swoje miejsce, mogą bądź też dowodzić wojskiem, walczyć na arenie w tych, w tych pojedynkach, w tych igrzyskach, które są organizowane przez Sovereigna. No i jakoś iść wyżej w tej hierarchii, w odróżnieniu od drony. Drony są, nie mają, nie są samoświadome, one słuchają rozkazów bio, nie biomancerów, a feromancerów. Feromancerzy to najczęściej przedstawiciele tego Underspire i oni wydają rozkazy tym dronom. Te drony nie tylko pracują, ale również walczą. I oni wydają te rozkazy poprzez właśnie rozpylanie zapachów, feromonów, które te, te drony rozumieją i wykonują rozkazy, które właśnie rozchodzą się w ten sposób bardzo ciekawy. A oprócz tutaj innych jednostek mamy przedstawiciela takiej typowej bestii, która jest stworzona przez, przez te przeróżne eksperymenty, więc mamy tutaj Siege Breaker Behemoth, to jest taka typowa bestia, a mamy też bardzo ciekawą abominację. Abominacja nie jest to jakiś stwór stworzony do walki, tylko jest to wysoko urodzony, który został w jakiś sposób skazany przez Sovereigna za jakieś przestępstwa i zmieniony został, przekształcony przez ten, przez ten biomancy, przez tą ich sztukę w taką bestię, która, która walczy później na polu bitwy. Więc to jest ra-, raczej rodzaj kary, tortury dla takiego przedstawiciela Spire, ale jednocześnie użyteczny po to, żeby walczył na polach bitew. W ten sposób prezentuje się ta bardzo dziwna raca, która właściwie nie ma odpowiednika w, w, w innych systemach. Wyglądają oni również bardzo dziwnie, co jest związane z, z ich historią, z tym, że oni potrafią jakby przyczepiać do siebie inne części ciała, zlepiać tą strukturę, te ciała, te, te życia w jedno. Więc mamy tutaj bardzo taki mroczny klimat, bardzo ciekawy. No i też ich działania są bardzo zrozumiałe. Przede wszystkim Sovereign dąży do tego, żeby zbudować potężną armię i odzyskać swój świat. No i też ciekawe, kiedy dowiemy się, co za frakcja, jaka rasa rzeczywiście podbiła ten macierzysty świat Spire. No i zapewne kiedyś pojawi się w świecie Conquestu. Póki co to wszystko i mam nadzieję usłyszymy się już wkrótce.